Witamy ponownie w kolejnym odcinku Czy potrafisz to sprzedać? Dziś porozmawiamy o wyjątkowym elemencie wystroju i ulubieńcu miłośników wellness – lampach solnych z Himalajów. Te piękności są importowane bezpośrednio z Pakistanu. Wykonane są z wysokiej jakości himalajskiej soli kamiennej i występują w różnych odcieniach: białym, szarym, różowym. Są unikalne, naturalne, a każda z nich to małe dzieło sztuki. Więc najważniejsze pytanie brzmi, czy potrafisz to sprzedać? Przeanalizujmy to krok po kroku. To nie są tylko ładne, świecące kamienie. Wiele osób kupuje je ze względu na rzekome korzyści zdrowotne. Podobno zastępują jony ujemne w powietrzu i pomagają zwalczać tzw. smog elektromagnetyczny pochodzący z urządzeń codziennego użytku. Niezależnie od tego, czy twoi klienci wierzą w ich domniemane właściwości, czy po prostu pragną ciepłego blasku lampy, możesz je sprzedać każdemu, dla stylu lub atmosfery. Czy potrafisz to sprzedać? Mamy ponad 5 różnych wariantów lamp solnych oraz 7 różnych wariantów solnych świeczników. Lampy solne są gotowe do użycia, mają kabel o długości 1,5 metra oraz żarówkę w zestawie. Niektóre lampy solne są również pakowane w pudełka, więc są gotowe do sprzedaży detalicznej i wystawienia na półce z naszym logo Ancient Wisdom na górze. Czy potrafisz to sprzedać? Sprzedajemy te produkty według wagi, ponieważ ich wygląd i stan się zmieniają, ponieważ są ręcznie robione, ręcznie rzeźbione i to właśnie jest piękno tego produktu. To oznacza, że klienci otrzymują naprawdę unikatowy egzemplarz. Służą nie tylko do oświetlenia, ale także jako element luksusu. Można je wykorzystać w przestrzeniach wellness, spa, studiach jogi lub po prostu w salonie. Dodają wnętrzu odrobinę luksusu. Mam dla Ciebie dobrą wiadomość. Te produkty są sprzedawane w bardzo dobrej cenie przez Ancient Wisdom. Możesz się rozejrzeć, żeby porównać ceny. Są zapakowane w pudełka, zabezpieczone, a w środku znajduje się Twój ekskluzywny, ręcznie wykonany produkt. Więc zapytam Cię ostatni raz, czy potrafisz to sprzedać? Wszystkie linki do produktów zamieszczę poniżej. Jeśli podobał Ci się ten film, dziękuję za obejrzenie, a jeśli naprawdę Ci się spodobał, proszę polub, skomentuj i zasubskrybuj, a wkrótce opublikujemy kolejny. Dziękuję.